Dziękuję. Co tu robisz? Mieszkam. To co ja tu robię? Dlaczego jestem naga? Wykorzystałeś mój stan w żadnym wypadku. Jestem za bardzo atrakcyjna. A może z tym masz problem? To samo mówiłaś wczoraj do Andrija, kiedy go podrywałaś. Ja? Kleiłaś się do niego. Kłamiesz. Co jeszcze robiłam? Potem jeszcze... Zerwałaś żyrandol w sypialni. Potłukaś porcelanę i chwyciłaś... Nóż? Nie. Nie. Maczetę. I ganiałaś z nią ludzi. Dogoniłam? Na szczęście nie. Zdążyli się schować. Koszmar. Gdzie moje ubranie? Idę. Nie martw się. Później było dobrze. Później? Otworzyłaś szambana, wskoczyłaś z nim do basenu i śpiewałaś. Wskoczyłam? W ubraniu? Nie, nie byłaś aż tak pijana. Byłam naga? Tak, całkowicie. Ale wstyd. Nic nie pamiętam. A jak znalazłaś się w moim łóżku? Jak? Weszłaś przez okno, powiedziałaś, nie wiem jak ty, ale ja miałam trzy miesiące przerwy. I wskoczyłaś pod koc. Kłamiesz. Fantazjuję. Nie będę tego słuchać. Albo nie. Mam pytanie. Dlaczego cały czas mi pomagasz i mnie ratujesz? Tyż to, zakochałeś się we mnie? Może tak, może nie. A ty? Ja? Nie. Jesteś niczego sobie, ale nie tak bogaty, jak Andre. Słucham? Wy. Za, kogo mnie, Za kogo mnie masz? Za Jekaterinę. 38-letnią kobietę, matkę dwójki dzieci. Nic nie pomyliłem? Nie, nie rozumiesz kobiet. Клара? Шпя. Сплю. Неожиданно. Я кто? Екатерина. Uh, кто то? еще Екатерина? А, она. Екатерининская. Да, хорошо. Добже. Да, буду. Бенда. Маргош. Марго? Спишь? Спишь? No, pani Potem, Potem porozmawiamy. Zupełnie jakby tu pani pracowała. Wygląda To panią zaskakuje? Nawet bardzo. Gdzie Anastazja? Ona tu nie pracuje. Nie pracuje. Widzę. Ale pani może. Ja. Pani agencja. Nie, Jak to? Wielkie szanse pojawiają się niespodziewanie. Trzeba tylko chcieć z nich skorzystać. Jakieś wątpliwości? Nigdy ich nie mam. Cieszę się, że nie muszę wyjaśniać, jakie horyzonty się przed wami otwierają i przed panią. Dlatego teraz porozmawiamy. Skończymy z uprzejmościami i przejdziemy do konkretów. Kiedy możemy zacząć? Nawet zaraz. Ale muszę jeszcze załatwić formalności. Ze mną? Z zespołem. Kiedy będzie decyzja? Jutro. Jestem rozczarowana. Wieczorem? Dzisiaj. Koszmar. Armagedon. Gnida niczego nie podpisała. Andri? Wiera? Wiera. Twój chrześniak. Spokojnie będzie dobrze. Jesteście genialni, macie wspaniałą kolekcję. Przepraszam, muszę iść do muzeum. Jakiego muzeum? Musimy szyć nową kolekcję. Co ja mam do tego? Zrobię ci krzywdę. Powtórzę, ta gnida uciekła z kolekcją, a ten dupek nie dopilnował podpisania umowy. Serio? Inaczej, co ja bym tu robiła? Chciałam o to spytać. Zwolniłam go. Jasne. A ja mam być projektantką, najlepszą. Nie podlizuj się. Błagam cię. Chodźmy na pokaz, a później porozmawiamy o tobie. Wszystko mi opowiesz. Wszystko? Trochę zajdzie. Od czego by tu zacząć? Dzień dobry. A pan Andrii? Zwolniony. Wy jeszcze nie. Usiądźcie. Dziękujemy. Co się stało? Nie mamy czasu na tłumaczenia. Musimy brać się do roboty. Na pokaz pójdziemy z kolekcją Tamary. Przecież mamy już wszystko gotowe. Zmiana planów. Jak? Nie wiem. Nie widzieliśmy jej. Podziwiajcie. I od tego Co mamy zrobić? Ty chcesz, jak ograniczyć swój almaz? Późny Ampir. Kolumny i jak to konieczność. Kolumny? Przysłudstwa kolon i barhaty obowiązują. Kolony? Tak, osiem. I logotyp z białego złota. Logo w białym złocie. Rewolucja. Przecież to wszystko już było. Kiedy? Zawsze. Jesteś w błędzie. Tym razem inaczej rozstawimy kolumny i dywan nie będzie czerwony jak zwykle, ale bordowy. Coś wymyślimy. Myślcie, do jutra dużo czasu. Jutra? Spokojnie zdążymy. Do widzenia. Jesteś najlepsza? Wiem. Dramat taka praca Aksamit, Ampir. Mam pomysł. Jaki, nie ma dobrych rozwiązań. Widziałam się z Wierą, proponuje nam współpracę. Jeśli Anastazja się dowie, to po nas. Jest ryzyko, jest zabawa. Dobrze się zastanówmy. Co się stało? Między Andrijem i Wierą? Nie wiem, może Margowie? Nie. Przykro. Ten pokaz to nasz wyrok. Dasz radę. Mdleją na twój widok. Kobiety w tym wieku nie są dla mnie. Myślałem, że w pracy celujesz w czterdziestki. Nie mam doświadczenia. A w miłości? Miałeś starsze kobiety? Ciebie. Jestem starsza o pięć miesięcy. To się nie liczy. Chodzi mi o jakieś 10 lat różnicy. Nic z tych rzeczy. Pomyśl. O czym ty mówisz? O kim? Co się stało? Ubieraj się, Denis. Nic nie mów. Ubierz się i wyjdź. Chciałam ci powiedzieć, nie chcę tego słuchać. To nie tak, jak myślisz. Nie słucham cię. Nie chciałam cię okłamywać. Wszystko wydarzyło się jak w kiepskim filmie. Milcz. Ubrałaś się to wyjdzie. Won. Ten kiepski film był wtedy, kiedy byłaś pijana i się ze mną przespałaś. Może wtedy, kiedy patrzyłaś mi prosto w oczy i mówiłaś, że mnie kochasz. Kiedy się kochaliśmy, byłaś Margo, czy Ekateriną? Powiedz, nie wstydź się. Kim byłem w twoim podwójnym, namiętnym życiu? Nikim ważnym. Za to ostatni. No co tam? Śpi. spit? No, здесь Nie ma go. Gdzie jest? Śmierć, Śmierć zawsze. O, tę chwilę przybywa spóźniona. Na późno szarpie klamką niewidzialnych drzwi. Kto ile zdążył, tego mu cofnąć nie może. Nie spał pan? Ponownie spadłem w przepaść. Proszę coś zjeść. Dobry pomysł. Zjem coś. Zjem. Przepraszam. Zrób coś. Ale co? Co zrobić? Jak żyć? Kto winien? Dzieciństwo przeszło niezauważone. Matka podpisała je swą krwią. Jedno przekleństwo i ból. Co teraz mi powiesz, kiedy wszyscy z ciebie drwią? Koszmar. Zwariować można. Co mam robić? Zapomnieć. Co? Wszystko. Prezent na osiemnaste urodziny i Arkasza sąsiada, do którego zawsze mnie porównywała. Arkasza jest taki zdolny i zaradny. Wszystko? Arkasza jest ministrem członkiem rady ministrów trzeba wyrzucić to z głowy. Właśnie to ze mną zrobiła. Wyrzuciła. Najpierw z życia, później z głowy i firmy. Ja jestem wyrzutkiem. Proszę się zdrzemnąć. Jestem wolnym człowiekiem. Nie będę spał. Ona i, ty, i wy. I ja. I ja. Jeszcze nie soliłam. Nie może soli. Chociaż odrobinę, przecież go znasz. Dodajcie potłuczone szkło albo truciznę. Jak masz tak gadać, to lepiej milcz. Mam prawo, żyjemy w wolnym kraju. I dalej sobie spokojnie żyj. On sam się ukarał. Też mi kara w apartamencie VIP z haremem. Nawet skazańcy dostają ostatni posiłek. Idę. Brawo. A mnie, A mnie nakarmisz, czy muszę coś przeskrobać? Często mu się to przydarza? Ciąg? Dwa razy w roku. Długo? Latem, tydzień, zimą, dwa albo miesiąc. Tak spokojnie o tym mówisz. A jak? Trzeba mu pomóc, bo się stoczy. On pigibał, degraduje. A Żal ci go? Tak. A siebie? Mnie? No, jak? Nie na to nie Wybrałaś złego nie konia. Nie rozumiem. Tym, ja Zastanów nie się, miał... czy potrzebna ci taka nagroda. Jaka? Twoja wymarzona. Chciałam pracować w dobrym domu i pracuję. Dobrze wiem, że masz inny cel. Jaki? Niedościgniony. Dlaczego? Bo nie umiesz polować. Badasz we własne sidła. Czyli jestem tutaj po to, żeby go usidlić? Właśnie tak. Może go kocham. Co ty na to? Ciekawe. Otwórz drzwi? kto to jest? najgłodniejsze na świecie. Spójrz, co ci przyniosłam. Wszystko gra? Coś mi wpadło do gardła. Siadaj, na karmie mojego kocórka. Kotek nie jest głodny. Jak to? Nie mam apetytu. To tak pachnie. Co? Jedzenie. Pewnie to? Nie. Ta papka nie pachnie. Kotlety. Znowu tu była? Przyniosłaś mi dress. Była tu? Nikogo tu nie było. Jestem sam. Ja No ładna. Dobra. Co to? Ciocia mi dała. Przecież nie wyrzuca. Kotek nie ma apetytu, ale się najadł. Owszem, jak serduszko. I już lepiej. Czasami pobolewa. To nic. Niedługo przestanie. Myślisz? Tak. Bo jeśli się to powtórzy, to go wyrwę. Tak? Jak się ma? Kto? Nie denerwuj mnie. Pan Andrzej śpi. Jeszcze? Dopiero zasnął. Obudzić? Nie, w domu cisza i spokój? Tak. Kiedy pani będzie? Nie wiem, czy dotrę do domu, czy od razu na tamten świat. Jakby co, dzwoń. Przekazać coś, kiedy się obudzi? Żeby nie mieszał alkoholi. Misza! Misza? Misza! Poczekaj. Wszystko zapamiętałeś? Tak, skrzynka Prosecco? Dwie. A proszek ma być najlepszej jakości. A nie, Misza! Poczekaj. Dziewczyny, weź krągłe. Nie takie jak ostatnio. Na ile? Na trzy godziny. Jedną, dwie, trzy. I żeby nie cudowały jak ostatnio. Bolą mnie nogi i napiłabym się czegoś. Jadę. Będzie na żywo. Postaraj się. Jedź. Katerina. Katia? Z nami? Jesteś z nami? Nie z nami. Przeciwko. Dzień dobry. Z agencji? Tak. Spóźniła się pani. Dyrektor już czeka. Dziękuję. Dzień dobry. Dzień dobry. Przejdźmy do konkretów, mam tylko 15 minut, a pani ma pewnie dużo pytań. Jedno, pani szef kazał mi poświęcić godzinę na jedno pytanie. Chodzi o most nad Dniebrem? Nie. Chce pani porozmawiać o budowie? O rekonstrukcji. Jestem zawiedziony. A więc wasza agencja lobbuje na rzecz cudzych interesów. Ciekawe czy ich. Poliny. Poliny. Czy ja to firma? Polina, to, wasza to Pana córka. Co ona ma z tym wspólnego? Chcę o niej porozmawiać. Brukowiec? Nie organizujemy jej urodziny. Co ja mam do tego? Może Pan wziąć udział? Polina. Ona o to poprosiła? Nie. Więc skąd ten pomysł? Bo był Pan tam. Gdzie byłem? Proszę. Polina bardzo chce, żeby było tak jak wtedy. Koleżanki z drużyny, bukiet zabawek, mama w błękitnej sukience i duży tort czekoladowy. Nie uda się. Ale co? Ani tort, ani mama w granatowej sukience. Błękitnej. Była w granatowej. Rozumiem pana, ale jeśli pani rozumie, to dlaczego pani tu przyszła? To jej urodziny. Bardzo jej na tym zależy. Na czym? Żeby było jak dawniej. To niemożliwe. Bez pana, tak? Nawet jeśli przyjdę, to nie będę ja. Nie ja. Ktoś jeszcze na pana czeka. Wystarczy na dzisiaj. Wychodzę. Cześć. Potrzebuję pomocy, czyli bez zmian. Co zrobiłaś, kiedy Roman zaczął pić po zwolnieniu? Płakałam. Jak go wyciągnęłaś? Czyżby szef imprezuje? Zapija smutki. Podpowiesz mi coś? Pocieszałam go, mówiłam, że jest najlepszy. Wspierałam go jak mogłam. A później poznał młodszą. No proszę, co jest? Przyszły aż trzy młodsze. Odzwania. Skąd tyle szczęścia? Czy rozpaczy? Pochowali mnie za życia. I zapomnieli. Powiedz na spokojnie, o co chodzi. Mówię. Przepadło. Co? Wszystko, co było w mojej kolekcji. Wszystko. Przecież to katastrofa. Sprawka tej zołzy? Andrii by tego nie zrobił. Jest durny, ale nie jest idiotą. Mam nadzieję. W końcu musi mieć coś z ciebie. Możesz? Mam tylko dwie ręce. Może mam jeszcze podtrzymać świecznik, kandelabr. Miałam o tobie lepsze mniemanie. Straciłeś w moich oczach. Czemu tylko poprosiłem o pomoc? Nie obsługuję panienek. Kiedyś też tak myślałem, ale teraz już wiem, jaka to trudna praca. Pomożesz? Nie. Może mam jeszcze do nich dołączyć? Masz niewystarczające doświadczenie. Tak, panie Anastazjo? Daj mu słuchawkę. A on... Obudź go. Szybko. Nie jest w stanie rozmawiać. Daj słuchawkę temu nierobowi. Panie Anastazjo, nie mogę, bo są u niego. Nawet nie wiem, jak to powiedzieć. Nic nie mów, po prostu daj go do telefonu. Daję. Dziękuję. Szuja. Proszę, wy pierwszy. ty pierwszy, panie przodem. Zboczeniec. A wy tu? Co to? Maluje pan? Kaftuje na tamborku. Mama dzwoni. Mama, mamo. Gdzie są formy? Formy dla proformy. Co? Co się kończy, to przeminie. Dziewczyny, rozluźnijcie się. Wdech i wydech. Pięknie. Wiedziałeś i nic nie powiedziałeś. Co? Że maluje. A o czym myślałaś? Mam cię dość. Kurczę.

Uważajcie na meble. Jak idzie? Udało nam się, prawie wszystko się zachowało. A rośliny? Kupimy. Nie możemy znaleźć patery na tort. Taty i tak nie będzie. Co? Właśnie z nim rozmawiałam. Nawet nie wiemy, czy naprawdę chce go widzieć. Może jej wszystko jedno. Nie wszystko jedno. Co zrobimy? Coś wymyślimy. A raper? Przyleci, dogadane. Gdzie den? Kłócą się na tarasie. Co się mnie tak uczepiłaś? Chcę wiedzieć, czy wchodzimy w tę współpracę. Muszę odpowiedzieć. Chcesz mieć problem? Co będzie, jeśli Anastazja się dowie? To pieniądze, a po drugie... Nie jest ci żal, że cały trud włożony w kolekcję pójdzie na marne? To głupota. Po co się w to pchać? Nie wiemy nawet, czy to kolekcja jej, czy jego. To kolekcja wiery. Nie podpisała umowy z Andriem. Robili ją razem. Z tego, co wiem, to się kochają. On kocha ją, ona karierę. Mało jej? Była jej główną projektantką. Najwyraźniej mało. Poszła dalej. Niech idzie. Ja nie zamierzam się mieszać. Lara, znasz mnie. Nie będę współpracował z kimś takim. Mam spotkanie. Wyobraź sobie, co to będzie, kiedy dowie się o tobie.